A więc to prawda. Po latach szalonych spekulacji, zwariowanych teorii i podejrzanych wniosków w końcu zostało to potwierdzone. Megalodon, największy rekin wszechczasów, został zauważony w wodach południowego Atlantyku. I teraz grupa naukowców przygotowuje się na ekspedycję ich życia. Będą musieli namierzyć, złapać i oznakować tego oceanicznego drapieżnika w celu dalszych badań nad jego zachowaniem. Najpierw muszą znaleźć łódź rybacką na tyle dużą, by wytrzymała ciężar i siłę uderzenia ogromnego rekina. W tej chwili jedyny sprzęt, który by się do tego nadawał, to O-Search, dawna łajba do połowu krabów, którą przerobiono do łapania i znakowania żarłaczy białych. Jest ona wyposażona w rodzaj zagrody, szerokiej platformy z boku statku, na którą załoga wyciąga złowione drapieżniki. Te bestie są tak wielkie, że naukowcy muszą przeciwważyć łódź wodą, kiedy wciągają rekina na pokład. Pomimo faktu, że żarłacze białe to największe współczesne rekiny drapieżne, nadal są dużo mniejsze od megalodona. Dorosły osobnik tego gatunku może mierzyć sześć metrów długości i ważyć ponad dwie tony. Natomiast megalodon osiągał od osiemnastu do dwudziestu pięciu metrów i ważył aż pięćdziesiąt ton. Żadna współczesna łódź rybacka nie wytrzymałaby takiego obciążenia, więc należało podejść do tego inaczej. Naukowcy postanowili iść w ślady swoich kolegów po fachu z Indonezji. Organizacja Conservation International zajmuje się oznaczaniem rekinów wielorybich. To największe ze współczesnych gatunków rekina, ważą nawet do dziesięciu ton. A ponieważ żywią się planktonem, tak jak fiszbinowce, nie stanowią zagrożenia dla człowieka i czasami wpadają w rybackie sieci. I wtedy rybacy ściągają naukowców, żeby je oznakowali. Zespół nurków schodzi do rekina i umieszcza na jego płetwie grzbietowej nadajnik satelitarny. Następnie rekin zostaje wypuszczony na wolność. Polowanie na megalodona będzie jednak inaczej wyglądać. Skamieniałe zęby tych gigantycznych drapieżników osiągają osiemnaście centymetrów długości. To trzy razy tyle, co zęby żarłacza białego. Trzeba też wziąć pod uwagę ich ciężar. Jeśli ocalały do dziś megalodon dostanie się w sieci rybackie, prawdopodobnie po prostu rozerwie je na pół swoją masą z pomocą potwornych zębów. Przemysłowe sieci są zwykle wykonane z materiałów syntetycznych, takich jak nylon czy poliester. W tym konkretnym przypadku trzeba jednak zastosować coś mocniejszego. Ostatecznie wybór naukowców pada na popularną metodę połowu rekinów – sieć skrzelową.
Jest to zestaw sieci, który chwyta ryby za skrzela, kiedy przepływają w pobliżu powierzchni lub nieco głębiej, czyli tam, gdzie zwykle żyją rekiny. Megalodon nie lubi zimna, więc nie zanurkuje zbyt głęboko i prawdopodobnie będzie poruszał się bliżej powierzchni, gdzie woda jest cieplejsza. A tam zaplącze się w wielką i elastyczną sieć, przy tym jej nie porwie i nie ucieknie. Sieć musi mieć też większe oczka. Rekin jest ogromny, więc się w nią złapie, ale mniejsze ryby muszą być w stanie bez problemu się z niej wydostać. Następnie trzeba przygotować przynętę. Do zwabienia mniejszych rekinów zazwyczaj wystarczy ich ulubiony posiłek. Mogą to być ryby lub skorupiaki. Żeby skusić megalodona, naukowcy postanowili złapać mnóstwo tuńczyków. To jeden z największych gatunków ryb atlantyckich. Odpowiednio duża ławica powinna przyciągnąć uwagę tego gigantycznego rekina. I w końcu trzeba też przygotować zespół nurków. Megalodon to największy drapieżnik na świecie, a kontakt z nim będzie ryzykownym przedsięwzięciem. Załoga będzie musiała szykować się do walki. Jeśli rekin poczuje, że może się wydostać, będzie z całych sił starał się to zrobić. Potrzeba kilku tygodni szkolenia u boku zespołu do znakowania rekinów, by ekipa nauczyła się działać szybko i precyzyjnie. I w końcu załoga jest gotowa. Łódź, którą trafnie nazwano megaszukaczem, to długa na trzydzieści metrów stalowa łajba o ładowności ponad dwieście pięćdziesiąt ton, wyposażona w sieci skrzelowe. Na pokładzie znajduje się jedynie niezbędny ekwipunek, dwanaście osób załogi i prowiant na drogę. Łódź wypływa z Kapsztadu w południowej Afryce i kieruje się prosto na zachód, gdzie zauważono megalodona. Po całym dniu żeglugi naukowcy docierają na miejsce. Pogoda sprzyja, wody są przejrzyste, a prognozy przewidują, że w ciągu kilku najbliższych dni nie powinien nadejść żaden sztorm. Załoga opuszcza kotwicę, żeby zostać na miejscu i przygotowuje sieć. Jest ona ukryta pod pokładem i potrzeba połowy rąk do pracy, żeby ją rozłożyć. Kiedy sieć znajduje się w wodzie, a jeden jej koniec jest przymocowany do rufy, mega szukacz zaczyna się poruszać. Sieć ciągnie się na półtora kilometra. To powinno wystarczyć do złapania grubej ryby. Niedługo po tym, jak sieć została spuszczona do wody, na horyzoncie pojawia się kolejna łódź. To wynajęci rybacy, którzy nadciągają z przynętą. Przyciągnęli ze sobą ogromne ilości tuńczyka. By zwabić rekina, wybrali największe okazy. Załoga spuszcza kilka sieci z wabikiem po obu stronach sieci skrzelowej. Nieważne, z której strony podpłynie drapieżnik, i tak się zaplącze. Teraz pozostało jedynie czekać. Kiedy zapada noc, na pokładzie zostaje tylko kilka osób do obserwacji oceanu. Mijają godziny, a sieć ani drgnie. Jej oczka są na tyle duże, żeby przepuścić nawet żarłacza białego, więc jeśli się poruszy, od razu będą wiedzieć, że to albo wieloryb, albo megalodon.
Niestety pierwsza noc była bezowocna. Sieć nadal dryfuje tak jak wcześniej, a część załogi poszła sprawdzić przynętę. Nadal tam jest. To podejrzane. Zwykle inne drapieżniki przypływają, by spróbować posilić się tym kuszącym daniem, ale tej nocy żaden z nich się nie pojawił. Jak gdyby się czegoś bały. I to daje nadzieję naukowcom. Skoro ocean jest tak spokojny, coś musi odstraszać inne drapieżniki. Nadchodzi druga noc i zaczyna się tak samo jak poprzednia. Panuje cisza, ale nagle po kilku godzinach osoby pozostawione na czatach zauważają dziwne ruchy sieci. Trzęsie się i nią miota, jak gdyby złapało się w nią coś wielkiego i desperacko próbowało się wydostać. Obserwatorzy biją na alarm i budzą resztę załogi. Zaczyna się najtrudniejsza część wyprawy. Ekipa nurków wyrusza w dwóch lekkich motorówkach i szuka miejsca, gdzie sieć najbardziej się rusza. Po paru minutach trafiają na miejsce. Sieć jest naciągnięta, więc musiało w nią wpaść coś wielkiego. Mimo to nurkowie nadal nie są pewni, czy złapali cel swojej wyprawy. Woda jest ciemna i nic nie widać. Nurkowie mają na sobie sprzęt, a ich przełożony daje sygnał do zejścia pod wodę. I kiedy się zanurzają, dociera do nich, że wygrali na loterii. To jest megalodon. Gigantyczny rekin ma co najmniej szesnaście metrów długości i przeżarł jedną z sieci z przynętą. I kiedy podpłynął do drugiej, zaplątał się w sieci skrzelowe i teraz szaleńczo próbuje się wydostać. Sieć okazała się jednak na tyle mocna, że go utrzymała i owinęła się wokół niego. Drapieżnik nie ma dokąd uciec, ale i tak próbuje się wydostać. Nurkowie zachowali bezpieczną odległość i czekają. Zwykle nawet żarłacz biały, kiedy zorientuje się, że wpadł w pułapkę, w końcu przestaje walczyć i unosi się spokojnie. Załoga ma dziś szczęście. Megalodon w końcu przestaje się rzucać. Nurkowie ostrożnie podchodzą do rekina z góry i od tyłu. On ich wyczuwa, ale się nie rusza i kiedy część nurków przygotowuje na wszelki wypadek środki usypiające, jeden z nich zbliża się do grzbietu rekina z nadajnikiem satelitarnym. Delikatnie umieszcza go na płytwie grzbietowej. Taki sprzęt mocuje się samoczynnie i może wytrzymać ogromne ciśnienie. Megalodon nie reaguje. Nurek powoli się cofa, a pozostali zbliżają się, aby wykonać ostatnią część zadania – odciąć sieć z megalodona. Nurkowie mają przygotowane podwodne przecinarki, pobierają one tlen z ich zbiorników i mogą przeciąć metal, więc spokojnie powinny poradzić sobie z taką siecią. Mimo to załoga działa ostrożnie, żeby nie przestraszyć ogromnego rekina. Szybko udaje im się przeciąć sieć z obu stron i wynurzają się, żeby dać sygnał do rozpoczęcia holowania sieci przez główną łódź. Megalodon jest teraz znacznie mniej zaplątany i czuje się bardziej oswobodzony. Nurkowie szybko ruszają w stronę łodzi, ale rzucają jeszcze ostatnie spojrzenie na bestię. Zaczyna zrzucać sieć i jest już w połowie drogi ku wolności. Ekipa wychodzi z wody. Ich misja dobiegła końca.
Motorówki ruszają w kierunku rybackiego statku i kiedy tak suną po oceanie, załoga dostrzega nad powierzchnią ogromną płetwę grzbietową. Jest do niej przyczepiony nadajnik satelitarny. Zwierz szybko dogania łódki i przez sekundę nurkowie myślą, że to już koniec. Ale wtedy rekin się zawraca i znika pod wodą. Tuńczyk nadal na niego czeka. I teraz w końcu naukowcy mogą dowiedzieć się czegoś więcej na temat największego w historii oceanicznego drapieżnika. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.